Stenoza to inaczej ciasnota kanału kręgowego. Taka ciasnota, która daje objawy w kończynach dolnych. Zwykle tym głównym objawem to jest właśnie problem z chodzeniem, ból lędźwiowy. Ci pacjenci mają ból lędźwiowy w trakcie chodzenia, potrafią właśnie przejść jakiś krótki odcinek i ten ból się nasila, drętwienia w kończynach dolnych, a czasami wręcz niedowłady, problemy z oddawaniem moczu.
Okej.
Jest to choroba, która potrafi trwać całe lata i wtedy, kiedy się zaczyna, daje te objawy sporadycznie, od czasu do czasu, ale do mnie większość pacjentów trafia już na tym etapie, kiedy tych symptomów jest dużo i one są na tyle zaawansowane, że bardzo utrudniają życie. I to jest właśnie ten moment, kiedy można myśleć o tym, żeby się zacząć zastanawiać nad operacją, tak? Bo no, oczywiście nikt nie będzie się operował wtedy, kiedy ma raz w tygodniu czy tam raz w miesiącu jakiś ból lędźwiowy, bo <laughs> ja bym mu to wprost odradził.
Jasne. Ale stenoza nie zawsze prowadzi do operacji, prawda?
Nie. Nie. W większości sytuacji nie prowadzi, bo każdy z nas ma jakieś zwężenie w tym kanale kręgowym. W ciągu życia każdy z nas, kto skończył 40 lat, powiedzmy. I no, nie, to nie o to chodzi, żeby operować samo zwężenie. Tu chodzi o to, żeby rozwiązać problem człowieka, który przychodzi z bólem, który przychodzi z problemami z chodzeniem. I nie powinno się patrzeć na operację kręgosłupa jako na operację, która ma zmienić coś w tym kręgosłupie, co zobaczymy na zdjęciach. Nie, operacje kręgosłupa mają rozwiązać problem człowieka, który przychodzi z tym problemem do lekarza i mają zmniejszyć ból, mają poprawić chodzenie, mają poprawić funkcjonowanie. Sama stenoza nie, bo tak jak mówiłem, każdy z nas ma jakieś zwężenia w kanale kręgowym, a groźne jest brak reakcji na te objawy, które są z nią związane. Czyli jeżeli u kogoś pojawia się na przykład niedowład kończyn dolnych, jak się nie zareaguje w odpowiednim momencie, no to wtedy robi się groźnie. Powinno się w sposób racjonalny podejmować decyzję o wyborze leczenia i tutaj na pewno Takie zamknięcie się na inne opcje zostanie tylko przy jednej opcji, kiedy widzimy, że ona nie działa, nie przynosi efektów, nie jest dobre.
Mhm.
Zwykle takim pierwszym objawem to jest lędźwioból. On się wydaje być takim objawem banalnym. Tak, boli mnie w plecach, to są to korzonki, są to jakieś bóle takie, które no, większość z nas tam od czasu do czasu miewa, tak?
Mhm.
A może być to pierwszy objaw dość zaawansowanej choroby.
Mhm.
Tak? I w momencie, kiedy dołączają się drętwienia w kończynach dolnych, no to wtedy powinna się już zapalić czerwona lampka, że no, może ten mój kręgosłup nie jest w tak dobrej formie, <laughs> może ten mój PESEL zaczyna się zbliżać do tych numerów, gdzie zaczyna się pojawiać problem właśnie z takimi chorobami.
Mhm.
Tak? I jeżeli te drętwienia w kończynach się nasilają, jeżeli pojawia się problem z chodzeniem, no to jest to na pewno ten moment, kiedy już nie powinno się polegać tylko na ćwiczeniach, tylko zacząć robić badania, zacząć szukać przyczyny, bo oczywiście to jest tak, że w 99% przypadków stenoza, czyli ta ciasnota, związana jest z chorobą zwyrodnieniową, tak?
Mhm.
Ale w tym 1% jest cała masa dużo cięższych chorób, tak? Bo do tego zwężenia może dojść na przykład w wyniku choroby nowotworowej. Tak? I takie niediagnozowanie, takie zostawienie tego samemu sobie, to jest sytuacja, która no, nie jest dobra dla pacjenta.
Mhm. Jasne.